Monika Rubaszewska, jestem pielęgniarką, przyjechałam z województwa lubuskiego. W samorządzie pełnię funkcję zastępcy Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej. Warsztaty jestem akurat przykładem czynnego uczestnictwa. Moduł komunikacja personalna, interpersonalna w pielęgniarstwie, bardzo ważny, istotny temat i właśnie forma, czynne uczestnictwo właśnie w takich warsztatach najbardziej nam przybliża dany problem.
Bożena Rasińska, Szpital Kliniczny numer dwa Pomorzany, pielęgniarka oddziałowa, a zarazem rzecznik odpowiedzialności zawodowej Szczecińskiej Izby Pielęgniarek i Położnych. Byłam uczestnikiem konferencji i warsztatów zorganizowanych przez Naczelną Izbę Pielęgniarek Położnych, Rzecznika Sądu, Komisji Etyki. Jestem niesamowicie zadowolona z treści, które zostały tu podane, a z warsztatów jeszcze bardziej, dlatego że można to wcielać w życie. Mogłyśmy realizować program Studium Przypadku, mówić i rozpatrywać na bieżąco rzeczy, które nas interesują. Są to niesamowicie ciekawe treści, które w tej chwili w pracy z pacjentem i komunikacji są najważniejsze. O odpowiedzialności dużo można mówić. Były przedstawione najciekawsze przypadki, gdzie każdy z nas mógł powiedzieć, co z takim rzeczą zrobić i był różny stopień trudności. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego uczestniczenia i polecam każdej koleżance, żeby mogła chociaż raz skorzystać z tego, co tutaj zastałam.
Nasze warsztaty miały charakter warsztatów dotyczących doskonalenia umiejętności w zakresie komunikacji terapeutycznej. I zasadniczym celem było rozwijanie umiejętności lepszego rozumienia siebie, a zwłaszcza osób, z którymi wchodzimy w kontakt. W naszym przekonaniu jest to podstawa skuteczności działania zarówno zespołu terapeutycznego, jak i skutecznego leczenia i pielęgnacji i opieki medycznej.
Mhm. Mhm.
I mamy wrażenie, że te umiejętności, które za-, zaproponowaliśmy i sposoby ich rozwijania, znajdą zrozumienie i uzyskają aprobatę zarówno uczestników, jak i kadry, która decyduje o szkoleniach w naszym kraju właśnie dotyczących poprawiania jakości opieki medycznej ogólnie.
Mhm. Ja bardzo wysoko oceniam zaangażowanie osób uczestniczących w warsztatach, jak i również zainteresowanie tą tematyką, które spotkało się z bardzo aktywnym udziałem w tych warsztatach, dlatego że grupy Balinta, które Państwu prezentowaliśmy, między innymi oczywiście w całych tych warsztatach, dotyczyły Jakby kontaktu z drugim człowiekiem i, i, i państwo przede wszystkim, ci, którzy brali udział, to oni tworzyli tą atmosferę i to, co jest istotne w tym kontakcie z drugim, w jaki sposób buduje się te relacje.
Bardzo żywo reagując i wnosząc wiele do naszych zajęć.
Bardzo wiele. Także bardzo nam było miło współpracować z wszystkimi uczestnikami.
Mój udział w konferencji Prawo, Etyka, Praktyka był spowodowany chęcią podzielenia się z koleżankami moimi refleksjami, które, do których doszłam przez czterdzieści sześć lat zajmowania się pielęgniarstwem. Włożyliśmy w pielęgniarstwo bardzo wiele wysiłku, bardzo wiele ludzi włożyło w to swoją pracę, swoje zaangażowanie. I myślę, że w obecnym kształcie pielęgniarstwo w Polsce można nazwać profesjonalnym. Pielęgniarstwo ma swój system kształcenia, swoją reprezentację w Ministerstwie Zdrowia, swój od dwudziestu dwóch lat działający samorząd pielęgniarek i położnych, ma spory dorobek naukowy, mamy zbudowaną teorię pielęgniarstwa, mamy wreszcie jakąś pozycję formalnie ustaloną w praktyce pielęgniarskiej. Ale myślę, że już teraz możemy rozpocząć bardziej skomasowaną, może inaczej powiem, bardziej zintegrowane działania na rzecz promocji profesjonalizmu w pielęgniarstwie, promocji samodzielnych funkcji pielęgnowania, samodzielnej roli, którą pielęgniarka może zdobyć, może zająć w systemie opieki zdrowotnej. Mamy już bardzo wiele pozytywnych przykładów, takich jak tworzone przez pielęgniarki zakłady pielęgnacyjno-opiekuńcze, praktyki pielęgniarki rodzinnej, praktyki opieki nad dzieckiem, osobami przewlekle chorymi, pracy pielęgniarek w hospicjach, w których one odgrywają główną rolę, a wręcz same są organizatorkami i same budują wtedy swoje funkcje opiekuńcze na własny sposób i osiągają spore sukcesy.
Dzień dobry, nazywam się Maria Laska, przyjechałam z Rzeszowa, jestem zastępcą Naczelnego Rzecznika Odpowiedzialności Zawodowej. Swoją funkcję pełnię już trzecią kadencję. W poprzednich dwóch byłam tylko w Okręgowym Rzeczniku, teraz jestem w Naczelnym. Uczestniczyłam w dzisiejszych warsztatach, które były prowadzone przez panią prezes, panią Rogalę Pawełczyk oraz również przez pracownika Biura Rzecznika, panią Małgosię Kilarską. Warsztaty bardzo mi się podobały, była bardzo ciekawa tematyka na temat kadry, na temat spostrzegania kadry zarządzającej w sytuacjach różnych problemów, które spotykamy się na dzisiaj w swojej pracy. Była bardzo burzliwa dyskusja. Wszystkie panie, było nas ponad dwadzieścia w tej grupie, byliśmy podzielone na cztery zespoły, które każdy miał do opracowania pewien problem.
Warsztaty są bardzo potrzebne zarówno i dla kadry zarządzającej, bo pozwalają po prostu wyodrębnić takie problemy, które mamy na co dzień w swojej pracy. Przede wszystkim nieprzestrzeganie praw pacjenta, brak nadzoru kadry kierowniczej, w niektórych nieprzestrzeganie procedur, nieprzestrzeganie standardów. Bardzo dużo takie warsztaty dają i uważam, że takie spotkania i takie szkolenia powinny być naprawdę prowadzone bardzo często, bo jest duża wiedza, ogromnie dużo wiedzy dostarczane jest nam, pielęgniarkom, w codziennej swojej pracy. Dziękuję.